Witam wszystkich. Talerzujemy kilkuletnią esparcetę. Esparceta nam już wypleniła się. Jest jej tutaj bardzo mało. W tym roku nie zebraliśmy tutaj żadnego plonu. Nie było to koszone na siano kiszonkę, dlatego że ten kawałek jest chyba z sześć kilometrów od domu i polnymi drogami trzeba jechać, to jak woziliśmy kiedyś przyczepą zbierającą, to prawie dwie godziny zajmowało jedno kółko. Więc teraz to kasujemy i pójdzie tutaj pszenżyto. Talerzówka sobie radzi. Zaraz zobaczymy, co ona tutaj zrobiła. Czy to wszystko jest zerwane? Tak. Całość jest zerwana. Tak jak widać. Nic nie zostało. Gdzieś tam się trzyma, wiadomo, bo to długie korzenie. Ale już jest zruszone. Będzie łatwiej to zaorać. Słońce świeci, ciepło jest. No fakt faktem, esparcety jest tutaj sporo. Tak jak widać. Ale do wykoszenia to by było ciężkie, bo jest za zielono. A jakby się to wyrandapowało, to nasiona się osypią. Nie byłoby szansy na zbiór. Poczekam jeszcze na Grześka. Lota zrobi dookoła, to jeszcze coś dogram.
No i ładnie przygniecione. Tutaj też tej esparcety jest sporo, ale w tym miejscu jest ona niedojrzała jeszcze. Jest dużo zielonych nasion. Idę tam pokażę, przy drodze zostawiliśmy kawałek do zbioru. No i tutaj przy drodze zostało kawałek do zbioru tej esparcety. Tutaj widać, że ona jest dosyć wysoka. Tutaj jest czysto. Nie ma tych chwastów takich dużych jak tam. To to zbierzemy na nasiona, żeby po prostu móc jakiś hektar kawałek posiać nowej uprawy. Także tutaj nie jest źle. Tutaj ona ładnie wygląda. Sporo tego jest. Jest dosyć wysoka. Także jest git. To tyle. Na razie.